Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z ACZIWLJAY, dokładnie tak, moi drodzy, dzisiaj szukamy w dalszym ciągu kolejnych End City. No i oczywiście mam nadzieję, że uda nam się znaleźć elytrę i jakieś fajne przedmioty, ale to się okaże za chwilkę, dlatego nie przedłużając, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarzyk, dzwoneczek, wszystko, żebyś nie przegapił nowych odcinków. I przypominam, że w przyszłym tygodniu będzie maratonik. Dzisiaj macie ostatni dzień do godziny dwudziestej drugiej do wbijania łapek pod odcinkiem pięćsetnym z mapek od widzów, gdzie będzie maraton. Tam jest, o ile się nie mylę, około chyba szesnastu tysięcy łapek, więc to wychodzi szesnaście odcinków maratonu. I tak moim zdaniem sporo, bo wydawało mi się, że będzie to jakieś powiedzmy dziesięć, a będzie tego właśnie szesnaście, więc w przyszłym tygodniu po prostu jakoś to sobie tak podzielimy, że po prostu codziennie na przykład będą wtedy po dwa odcinki, czy coś w tym stylu. I teraz na weekend bardzo ważna informacja, to musicie mnie wysłuchać, przepraszam, że was, wam będę pitolił na początku, ale to jest bardzo ważne info, żeby potem nie było zbędnych pytań. Nie będzie odcinków w ten weekend, ponieważ ten weekend wyjeżdżam i dzisiaj nie będę miał na tyle czasu, żeby nagrać na zapas po prostu te odcinki. Nie ukrywam, że też chciałbym troszeczkę odpocząć, tym bardziej, że w przyszłym tygodniu czeka mnie dwa razy więcej nagrywania właśnie chociażby mapek od widzów, więc ten weekend po prostu wleci jakiś, podejrzewam, film informacyjny, w sobotę, że jest wyjazd i tak dalej. Dzisiaj będzie koło godziny szesnastej live'ik, czy może nawet jak się uda wcześniej, to w sumie w zasadzie tyle. Dlatego yy, intro. I jesteśmy sobie w End City, tutaj ja jestem, dzień dobry, witam serdecznie. E, słuchajcie, ostatnio sobie tutaj eksplorowaliśmy troszeczkę, tylko troszeczkę właśnie tą strukturę, ale jako że tutaj nie było statku, to stwierdziłem, że nie będę marnował na to e, czasu. Mam ustawione teraz na trzydzieści dwa czanki tutaj e, odległość i jesteśmy, przyszliśmy właśnie stamtąd gdzieś mniej więcej. E, tutaj gdzieś niedaleko był portal, który moglibyśmy wrzu-, wrócić do domu. O, zresztą tutaj nawet mamy e, most, że jakoś tak żeśmy tamtędy przyszli i bardzo... Oh, no, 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 au, no, no, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie i, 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 gdzie mnie? Nie pozwalam, ja tu się chcę przywitać z widzami. Edek, nie rób mi tego. Tędy i polecimy sobie właśnie w tamtym kierunku. W ogóle, który to będzie koordynat? To będzie X z tego co widzę. Aha, i on się będzie jakby zwiększał na minus, tak? Okej. Kordy portalu jak coś mamy, w sensie tego takiego, wiecie, do który, którym żeśmy tutaj przyszli, więc myślę, że z tym problemu e, nie będzie i mam nadzieję, że te trzydzieści dwa czanki dadzą mi możliwość tutaj mm, jakkolwiek nawigacji w późniejszym etapie. Poczekajcie, może spróbujemy gdzieś jakoś, bo moglibyśmy pójść tamtędy, nie? Tam też mamy troszeczkę terenu. Jak coś znajdę, to po prostu się wtedy zobaczymy. Myślę, że nie będę marnował waszego i swojego też troszeczkę czasu na gadanie, bo to potem też wtedy jak nie mówię, to jest mi łatwiej to później, wiecie, zmontować, bo to po prostu pyk, pyk, wycinam elo i się widzimy w następnym em, miejscu, więc to jest, to jest, wiecie, to jest taka sytuacja, że ja muszę przestać gadać, także ljay, przestań gadać, widzimy się za chwilkę. Uuu, u, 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 patrzcie, pa, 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 tutaj byłem, nie? Tu przeszedłem i pa, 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 co tam się generuje? Tam będzie statek! Jezu, pomyliłem to z tym, w sensie myślałem, że to, to jest to, a ty...
Jest statek, będzie elytra, jest! Dobrze, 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 moi drodzy, no to ten, to długa przerwa nie była, bo tylko przeszedłem tak naprawdę przez tą wysepkę i zaraz kolejne tutaj, yy, prawda, End City się wygenerowało, więc bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Kurczę, żeby się tam tylko dostać, bo z tego co widzę będzie problem, bo tutaj jest chyba przepaść, co nie? Czekaj, bo tu mamy tą górę, tu, znaczy górę, Boże, wyspę. O, jak kolorowo, o jak, o, jak miodnie. Dobrze, dobrze, podoba mi się to, także będzie elytra, moi drodzy, będzie nowy achievement, niesamowicie fajnie. E, też jak będziemy mieli elytrę, to spróbuję sobie wtedy założyć i wtedy spróbujemy zrobić też ten achievement z tym, żeby shulkery mnie podbiły te pięćdziesiąt kratek i wyżej, tak? Czy, no, czy tam około pięćdziesięciu e, kratek. Jeszcze się tutaj rozglądam, czy coś się dookoła nie będzie, jakiejś kolejnej struktury albo czegoś, bo te struktury właśnie lubią się generować w takie, można by powiedzieć, yy, no, te, no, generują się po dwie, trzy na przykład, nie? Obok siebie, tak jakby obok siebie. No w każdym razie zobaczcie, no tamta nie jest jakoś super daleko, a tutaj jest ta kolejna, Boże, nie popatrzyłem się nawet, nie, dobra. E, to ten, to ja sobie zrobię mosty tu, tutaj do tej struktury i zaraz się zobaczymy. Mam nadzieję, że jakiś fajny lucik będzie też, kurczę, to by było kozak, naprawdę, jakieś, jakieś fajne przedmioty, kurczę, no. Okej, przebiegniemy się jeszcze tutaj obok tej struktury, tak jak mówiłem, że w razie jakbyśmy gdzieś tam coś jeszcze zobaczyli, bo potem sobie zmniejszę render distance, żeby aż tak bardzo nie obciążać kompa, bo jednak trzydzieści sześć, tak, chunków, czy tam trzydzieści dwa chunki to nie jest jakaś mała liczba i nie jest to aż tak potrzebne, chociaż w End City czy tam w Endzie i tak jest spoko z tą odległością tych, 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 tych chunków, bo tutaj wszędzie jest tak jakby taki void, można by powiedzieć, więc tutaj większego problemu z tym nie ma. I tak zastanawiam się chyba, że pójdziemy bezpośrednio po samą elytrę, która mi pozwoli dzięki temu szybciej troszeczkę eksplorować w ogóle całą tutaj strukturę w razie czego, ale nie widzę, nie widzę totalnie, totalnie nic interesującego. Powiedzcie mi, czy ten statek jest nad voidem, czy niekoniecznie. Halo, halo. Eee, dobrze, tutaj jest normalnie przestrzeń, podoba mi się to. No to co, zmniejszamy sobie w takim razie chunki, cyk, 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 na szesnaście, myślę, że będzie ok. Teraz sobie tutaj, prawda, zjemy. I tak w sumie się tak zastanawiam, czy faktycznie nie pójdziemy sobie po kolei, żeby ta elytra to była taki, wiecie, taki, taka kwintesencja, taki, taki kurczę bonusik na sam koniec. Tarczę jeszcze mamy tutaj, um, shulker boxa będziemy mogli sobie zrobić. Właśnie, czemu ja shulker boxa jeszcze nie zrobiłem? Nie mam pojęcia. Dobra, zrobimy sobie shulker boxa, tak żeby można było sobie w razie czego jakiś lucik mm, schować. Dobra, tu jeszcze jakieś bloki sobie weźmiemy. Okej, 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 okej. Dobra, jesteśmy gotowi, moi drodzy. Lecimy do End City i po elytrę i w ogóle po wszystko inne. Także ten odcinek będzie zdecydowanie bardziej e, szczęśliwy, mam nadzieję, niż poprzedni, bo tak w sumie, no, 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 elytra będzie, panie, no i wszystko. Także zrobimy sobie dwa Dwa, te, dwa, rozumiesz tutaj achievementy, także o to chodzi, o to chodzi. To, to, to jest ACZIWLJAY, pra, prawda? No, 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 tak, tak. Siemano, siemano, witam serdecznie. Ała, już mnie biją, już, już, kurde, dawaj, shulker, szele, panie, bo ja tu potrzebuję na shulker boxy, luz. O, dziękuję bardzo, dobra, ten nie wyrzucił, ale ten wyrzucił. Dziękuję bardzo. Dajcie jakieś dobre kilofy, ale takie naprawdę dobre kilofy, nie wiem, jakieś dobre, dobre chestplate'y na przykład. Generalnie wszystko poza hełmem, który mam i tak spoko, bym przyjął takie diamentowe fajne, typu jakieś Mendigian Breakingi, Protectiony, kurcze i no, byle nie jakieś tornsy, bo tornsy to takie, takie średnie. W sensie tornsy by były spoko dla em, samych y, shulkerów, w sensie, że jakby mnie trafiały, no to by też dostawały obrażenia, ale tak ogółem, to jak mam być szczery, to nie jest... O, ja się na drugą stronę przeteleporto. Dobra, mam, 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 dobra, idziemy do środka, idziemy do środka, spokojnie, spokojnie. Ała! Dacie mi kuźwa wejść tutaj czy nie? Halo? Proszę mi dać tu wejść, dobra, cyk, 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 cyk. No, no, no. Dobra, jest kolejny elegancko. Dobra, mamy tutaj Ender Chesta, mamy tutaj skrzyneczkę. Kurde, trzeba się najpierw tutaj z nimi rozprawić, bo mi nie będą dawać spokoju. Nie, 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 nie. Uwaga, yy, trzy, dwa, jeden, byk. Kurczę no. Curse of Vanishing, czyli jeżeli chyba yy, zepsuje się, no to po prostu zniknie. I tutaj mamy też fire... Czemu Fire Protection, kurczę? No to, to by było spoko do endu, nie? No ale dobra, jakby bierę, bo w sumie diamentowe, więc będziemy mieli tak czy inaczej lepszego prota niż, niż to, chyba. Chociaż w sumie nie, żelazny, ale prot trzy będzie chyba lepszy niż taki prot cztery. Ale znaczy w sumie, bo to jest Fire Protection, więc no tutaj to, to będzie lepsze. Zjedźmy do końca może te y, żelazne, tak? I dopiero będziemy potem dalej kombinować. Wydaje mi się, że tak będzie zdecydowanie lepiej. Dobra, idziemy sobie tutaj wyżej. No mógłbym rzucić tutaj Enderpearlem, ale po co ryzykować, rozumiesz? Zrobimy sobie kulturalnie schodki, prawda? Normalnie tak o, przed siebie sobie przejdziemy. Nie po to tyle kobla brałem, żeby używać enderpereł co chwilę, co nie? No, wszystko jasne. Dobra, dobra, okej, teraz tutaj będą mnie szczelać. Nie, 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 nie ma takiego. Pa, was załatwię z łuku normalnie. P, o kurde, dobra, nie pykło. A! Niu, dobra, polecę. Niu. Dzień dobry. Dobra, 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 dobra. A, pęk. Dobra, już myślałem, że elitry użyję, ale przecież jeszcze nie mamy elitry. Giń, giń, przepadnij. A! Dobra, unikam, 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 nie traficie mnie. Nie trafi, nie traficie mnie. Nie dam się, nie! Tutaj był, siemanko, ła, dawaj shulker shella. Lewitacja, nie, zła lewitacja. Nie. Mam wrażenie, że jak się, jak się yy, skrada, w sensie się kliknie shift, to Jakoś tak jakby wolniej się unosi, czy, czy jakoś tak, nie wiem, nie, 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 nie wiem jak to działa, dobra. Głowa smoka, czy bierzemy głowę smoka? Z tym nie ma żadnego achievementu tak naprawdę. Gdzie ta głowa smoka? A, ona jest tutaj, lol. E, nie ma z tym żadnego tak naprawdę achievementu, ale możemy sobie wziąć głowę smoka tak po prostu dla zasady, prawda, nie? Żeby, żeby była głowa smoka sobie, proszę bardzo, bo zaraz będziecie pisać w komentarzach, jaj, głowa smoka! Głowa smoka, żeś nie wziął, najważniejszy przedmiot w grze, kuźwa, który nic nie daje, ale głowa smoka! Siemanko, ziomeczku, tutaj dawaj mi elytrę, bo ja tu ją widzę już normalnie, tylko musisz się stąd yy, wytentegować. We, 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 otwórz się, otwórz się, otwórz się, otwórz się. No. Uwaga, mm, okej, żelaza troszeczkę mamy. Sharpness Looting trzy, uuu, fajnie, bo tutaj ja mam też Sharpness, ale nie mam tutaj Fire Aspect. Oj, oj, to jest dobre na etki, to jest bardzo dobre na etki. Prot cztery, spoczko. Prot trzy Mending, okej, i Fire Protection trzy, czyli będziemy mieli, kurczę, całkiem spoko zbroję w ogóle na Fire Protection, ponieważ jak widzicie, tu mamy Fire Protection cztery, tutaj mamy Fire Protection trzy, tutaj Fire Protection trzy. To wszystko razem daje naprawdę dobrą odporność na ogień. Dobra, wydaje mi się, że tak. E, zmienimy sobie tą klatę, ponieważ tutaj mamy mending, jest nowa klata, więc sobie to użyjemy. Tutaj tak samo mamy prot cztery. Uwaga, druga skrzyneczka. Uuu, diamondy. Spoko łopata, szkoda, że, że ma tą klątwę znikania, ale, ale okej. Dobra, bieremy tą elytrę, bo zaraz normalnie pewnie jajko zniesiecie. Yeah! Sky's the limit, dokładnie, rozumiesz, normalnie tak o. Lecimy dalej, bo tu jeszcze więcej lutu jest, pani. Więcej lutu. Dobra, to wiecie co? Założymy sobie tą elytrę. Tak po prostu dla, dla świętego spokoju, że tak powiem. I jeszcze mamy właśnie tutaj te pomieszczenie i tam. Tutaj w tym pomieszczeniu chyba będzie jeszcze jakaś e, skrzynka, ale nie jestem do końca przekonany. Możliwe, że nie. I teraz będziemy mogli sobie zrobić jeszcze jeden ten achievement, więc zaraz sobie znajdziemy jakieś shulkery, żeby mnie tutaj podbijały do góry. O, na przykład te. Tutaj będzie gitara, bo jest ich e, co najmniej dwóch. Jeden jest tak tutaj położony, więc słuchajcie, no to proszę bardzo, proszę mnie tutaj podbić do góry, ja jestem gotowy. Normalnie, rozumiesz, e, czekam, czek, czekam, czekam na wasze kulki, co nie? Czekam na wasze kulki mocy. Będziemy tutaj sobie sprawdzać przy okazji, ile mamy efektu lewitacji, żeby w razie czego się przygotować tutaj. Proszę bardzo, proszę bardzo, dobrze. Jeszcze więcej. Nie, kurczę, nie wyszło. Zero współpracy z wami, zero. Jak kuźwa potrzeba, to nigdy. Czemu te kulki do mnie nie dolatują? No przecież to, to nie da rady. O, jeszcze wyżej, dobra. Dobra, dobra. Dobra, jestem, lecę. No halo, ile mam lecieć? Aaaa, no i dupa. Ciężko strasznie zrobić ten achievement, bo jak potrzeba, to oni tak nigdy nie podbijają do góry tak, jakby człowiek chciał, więc no to jest takie... Trzeba by było dużo shulkerów w jednym miejscu zebrać, żeby nadupcali tymi... O nie, buty mi pękły. Żeby nadupcali tymi, tymi, tymi kuleczkami, rozumiesz? O nie, shulker shell, nie, nie podaruję, nie podaruję. No nie, po, no nie, no nie, nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Gdzie jest ten shulker shell? Shell, shell, shell. O, jest tutaj, ha, widzę cię. <laughs> Dobra, i teraz na samą górę. No i super. Znaczy tu już nie będę miał shulkeru, więc to powinno być troszeczkę łatwiejsze. Mogłem jednak wziąć sobie gunpowder i ten, i kartki. Wtedy mógłbym sobie fajerwerkami tutaj, prawda, podlecieć. Ale nie, po co? Stwierdziłem, że nie ma sensu, panie, nie ma potrzeby, co nie, no. Dzień dobry, przyszedłem po wasze łuski.
Bo się ku-, łuski czy tam, czy tam skorupy, bo się kuźwa normalnie z wami nie da współpracować, więc musicie zginąć! Rozumiesz? Bo inaczej się z wami nie da. Dobra, tu już niestety skrzynek nie będzie, więc tak jak, tak jak czułem i tak jak podejrzewałem, jakby trafiłem na taką średniej chyba wielkości yy, strukturę to End City, no ale przynajmniej mamy litry, więc spoko. Ja tam jak, ja, ja tam się, ja, ja tam, ja tam, ja, ja zły nie jestem, nie, nie, ja w życiu, a w życiu, a w życiu, o, o, ten. Teraz, pod sam koniec, tak, jak już kuźwa prawie na samej górze byłem, to żeś mi trafił, tak? Taki jesteś. Zwiększamy sobie render distance, szukam kolejnej mm, struktury, miejmy nadzieję, że znajdę jakąś taką bogatszą, żeby faktycznie jeszcze jakieś tutaj fajne przedmioty dzisiaj sobie zebrać i widzimy się za chwilę. Uuu, czy ja dobrze widzę another strukturę? Patrzcie, jestem całkiem niedaleko tej i tutaj sobie przyszedłem po prostu li-, Ty, to jest może jakaś taktyka, że ja powinienem cały czas w jednej linii normalnie, rozumiesz, iść i wtedy, prawda, coś znajdę, co nie? No to fa-, fajne, fajnie, fajnie, podoba mi się, podoba mi się. Raczej to taka malutka strukturka będzie. Ojejku, bardzo malutka, tam nie wiem, czy to w ogóle jakieś skrzynki będą, w sensie na górze powinno coś być. Ej, serio, to jest takie tylko to? Tylko to? Tak z ciekawostek jeszcze tylko powiem, że nagrywam już pół godziny. Tak, jakby tam, wiecie, wy widzicie, podejrzewam materiału kilka, może kilkanaście minut max, a ja to nagrywam już pół godziny. Tak, tak dla, tak informacyjnie, nie? Że tam, no. Uuu, tam jest jeszcze jedna struktura. Ledwo tutaj przyszedłem, trochę mi to zajęło, bo jeszcze musiałem wykopać sobie endstone'a i ja patrzę, a tu kolejna. Będzie ten statek, czy nie będzie tego statku? Nie, no nie patrzyłem się. Mm, podchodzisz mi specjalnie pod celownik i się wściekasz, że się na ciebie patrzę. Edek. Edek, kurwa, bo się pokłócimy normalnie, no. Edek, u, Edek, odpitul się. Dobra, dawaj enderperłę, jak już się kuźwa wściekasz, to dawaj enderperłę. Ej, dobra, to zaraz pójdziemy jeszcze sobie tam w takim razie. Kurde, czekaj, to na szybciora, bo tu jest naprawdę malutka ta yy, struktura. Nie wiem, czy nawet się będę tutaj z tymi shulkerami jakoś specjalnie klepał. W sensie mogę, no bo więcej shulker, shulker shelli będę miał. Również mi się mogła przydać na później, no nie mogę trafić. Tam sobie skorzystamy właśnie, jak będzie ta, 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 ta duża ilość shulkerów. To spróbujemy zrobić sobie ten achievement jeszcze, no kurczę, fajnie by było, co nie? A teraz lecimy sobie po prostu po tą jedną skrzyneczkę. A, to jest ten, o tak, to jest, to jest właśnie, to jest, to jest to pomieszczenie, o którym, o którym myślałem. W tym pomieszczeniu zazwyczaj jest właśnie dużo skrzynek, znaczy dużo skrzynek, no dwie skrzynki w zasadzie na górze, tak? Z tego co pamiętam, tak jest, dokładnie. Dobra, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, no puść, no puść! Tu jest oczywiście y, kozak parkour do zrobienia, ale nikt tego nie robi, bo... Bo po co? I pan normalnie endrody. Je, pi, pi, pi. No i jestem na górze. Dzień dobry, widzi? Calculated, calculated. Dobra, uwaga. Deep Strider, no, no to fajne, fajne, fajne. Nie, tego nie zakładam. O, tego nawet nie bierę. Deep Strider dwa. Dobra, bierę, bo to może się przydać. Złoto. Looting, knockback dwa, smite pięć. E, w sumie smite pięć, żelazny miecz, spoko, wezmę. Fortuna dwa, dobra, bierę. Unbreaking Fortuna trzy, o spoko, na jakiś flint, czy, czy, czy tam coś, bo w sumie tylko po to.
Feather Falling cztery deep. Uuu, dewaj, bo ja sobie zwykłe żela. O tak. Jest tu jeszcze ktoś, kto by mógłby mi pomóc w razie czego nabić achievemencik, czy niekoniecznie? Tu jest sto dwanaście wysokości, czyli na sto sześćdziesiąt dwie wysokości musiałbym się unieść poprzez lewitację, żeby faktycznie zaliczyć achievemencik. Może być ciężko z tym jednym shulkerem, bo on mi za bardzo, że tak powiem, nie dostrzeli tyle. Bardzo blisko było w sumie. Jakby tam zabrakło może z dziesięć wysokości, także szkoda. Ale to jeszcze po prostu nie to. Dobra, lecimy po prostu tam. Teraz tylko czy stąd w sumie dam radę, nie? Tak sobie przelewitować w zasadzie. Lecę! Adventure! Jest tu statek w końcu, czy nie ma? Ej, no bo są te wrota. Nie, to nie były wrota od statku. O, tam jest portal. Dobra, to fajnie, to fajnie, to będę mógł wrócić. Serio tutaj nie ma statku? Ale szkoda. Ej, naprawdę, bo to jest bardzo duża, yy, ta, bardzo duża End City. Mam pomysł, mam pomysł, jak to zrobić tak, żeby... Ej, czemu? Nie, nie, nie strzelajcie się, ej, e, coś to za kłótnie, halo, ha, aha, co za kłótnie? No się kłócą ze sobą normalnie, no i weź tu, i weź tu zrozum shulkery, o, najlepiej, o, ten się przeteleportował. Dalej się będą, dalej będą się kłócić? Oni się naprawdę strzelają, no serio, niemożliwi jesteście, ale mam pomysł, tak jak mówiłem, jak sobie nabić ten achievementik, tylko muszę ich troszeczkę tutaj jakby uwolnić, rozkopać i będzie gitara, nie? Jak będzie takie duże pomieszczenie, gdzie jest tych shulkerów dużo, to tam sobie rozkopiemy ściany i dzięki temu powinno to wszystko mniej więcej działać, co nie? Bo tutaj zaraz będzie to pomieszczenie chyba. Tutaj mamy wysokość dziewięćdziesiąt cztery, więc no tutaj raczej pięćdziesięciu kratek nie ma, ale w sumie wiem, co możemy zrobić. Mam pomysł. Podbijajcie mi tutaj, podbijajcie, mam w razie czego złote jabłuszko. Dawaj, dawaj. Tam było dziewięćdziesiąt cztery, tak? Po prostu potrzebuję dużo, tak? Ja się tu przekopię i oni będą mnie dalej wystrzeliwywać, rozumiesz? I ja to zrobię, co nie? Patrz. O, pa, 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 pa. Widziałeś to? Widziałeś to? Widziałeś to? Tylko muszę tu wylecieć. O, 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 tak, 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 tak. Dobrze, dobrze. Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Dawaj, dawaj, traf mnie, traf mnie, traf mnie, traf mnie. No, dobra, dobra. Będzie, będzie, musi być, musi być, musi być. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jest! Wow! Great view from up here! Dokładnie. Mamy to, mamy to, mamy to, moi drodzy. Dobra, tak już tutaj jestem, to pójdziemy sobie... Aaaa! Wow, wow, wow. <laughs> To było, to było stresujące. Dobra, jesteśmy na górze. Nie będziemy tutaj za bardzo polować na te shulkery, tylko zobaczmy sobie. Unbreaking Protection trzy, dobra, bierę jak najbardziej. I Respiration dwa Unbreaking, dobra. Unbreaking, okej. Protection trzy, dobra. Sharpness trzy. No, takie powiedzmy jakiś tam lucik, żeby sobie był, prawda? Może mogło być lepiej, ale, ale nie będę, nie będę aż tak bardzo narzekał, co nic, co nic, nic. Tu jeszcze będą skrzynki na pewno. Czekaj, na pewno tutaj będą skrzynki, nie? Bo to są to takie duże pomieszczenia i tutaj chyba będą skrzynki. A tutaj? Can you y, boost me or, or not?
Czyli nie, tak? Czyli, czyli, czyli się nie dogadamy, tak? Dobrze, fa, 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 fajnie. Fa wiedzia wiedziałem, że można na was liczyć, co nie? Jesteście bardzo pomocne. Nie, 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 teraz już daj sobie spokój. Już mam achievement zrobiony, już mnie nie podbijaj. A! Czyli w takim razie jedyne miejsce, gdzie jeszcze będą skrzynki, albo w sumie dwa miejsca, to może być tu i tu. Tak mi się wydaje, ewentualnie tam albo tu. W sumie nigdy nie rozróżniam tych y, pomieszczeń, jak mam być szczery, więc jakby mogę się pomylić, przepraszam, y, tak już mam. Jak to jest, że ja ostatnio wszystkie nagrywki, które robię, to trwają około... Wait, czy to jest... Wait, która to jest struktura? Nie, to jest tamta... Której ja strony przyszedłem? Tam jest portal? Nie. Wait, jeszcze jedna? To tak, bo ja stamtąd przyszedłem. O, ti, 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 ti. Dobrze, może tam statek jeszcze jakiś będzie. Ej, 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 ej. Ale ja tu muszę zobaczyć, bo tu na, na pewno będą jeszcze skrzynki, nie? Także ja sobie polecę tędy, polecę sobie tędy. Tego ziomeczka sobie tutaj poskładamy, dziękuję. Dobra, kolejny shulker shellik. Eee, tutaj skrzynek... No nie ma, no nie ma, no nie ma. Dobra, to spróbujmy się jakoś tak przebić tutaj na szybkości, dobra. <laughs> Co prawda mocno biją te, te, te kulki, no nie powiem. Ja wiem, że mam tarczę, tak? Ja, ja wiem, że mam tarczę, ale jakbym miał, będę miał tarczę, to, to mnie nie będą podbijać. A to chodzi o to, żeby właśnie mnie podbiły. Dobra, teraz mogę tarczy użyć. Dobra, teraz już tarczy używam. Nie, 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 już, koniec, koniec. Protection cztery, bierę. U, na pajączki, dobra, spoczko. Fortunka dwa, dobra. U, diamondy. No to trochę diamondów żeśmy znaleźli, co nie? piętnaście shulker shelli, fajnie, fajnie. Dobra, to już, to już nie ma nic, dobra. To jeszcze tylko jedna rzecz, ponieważ byłem tutaj i... Czekaj, ale czekajcie, skoro tutaj nie było statku i tutaj nie było statku, to może tam będzie statek. To jest, jest spora szansa na to, nie? Nie będę się już z wami tutaj bawił. Chyba mam wszystkie skrzynki stąd wzięte. O, fajnie, dobra, to się podbije w takim razie i normalnie będzie lewitacja. Mam, mam liter, dobra. Uuu, tamta jest też duża struktura. Uuu, jest duża struktura. Uuu, no jak tutaj nie będzie statku, to się zdziwię, nie? Serio, naprawdę. Come on. Halo, statek? Jest statek! Jeee! Ua, ua, uuu, hu, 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 hu. Dobra, wylądujemy sobie od razu może tutaj. Proszę mnie wpuścić. Proszę mnie wpuścić, inspekcja, kuźwa. Nie, nie. Kurwa, wypychają mnie normalnie z domu. Ja wam dam, ja, ja wam dam. Dziady jedne, kurna. Normalnie ljaj komornik zara na chatę wbija, normalnie nie ma. Eksmisja, kuźwa. Dobra. Eee, nie. Nie, dobra, tutaj będą skrzynki. Tak, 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 tak. Proszę już mnie nie podrzucać, dziękuję. No kurde, dajcie mi... A! Nerwicy idzie dostać czasami z nimi, naprawdę, serio. Z shulkerami można wytrzymać dosłownie pięć minut. Dosłownie pięć minut, nie dłużej. Bo potem to już jest nerwówka.
Dobra, mam cię. Chyba już tutaj w środku nikogo nie ma. Super, to teraz parkour masta. Dziękuję. Co mamy tutaj? Uuu, Mending Protection cztery, bardzo fajnie. Yy, no, wezmę sobie. Ej, mi, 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 co, co, co za strzelanie we mnie? Halo, nie zgadzam się. Tu będą skrzynki? Tak, tu też będą skrzynki. Ej, to jednak tu są te pomieszczenia. Co ty godosz? Dobra, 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 dobra. No. Dobra, muszę się ich pozbyć, bo inaczej nie będę mógł sobie w spokoju lutować skrzynek normalnie, rozumiesz? Czemu ty mnie trafiasz w momencie, kiedy ja trafiam to twoją zarąbaną kulkę, no? Tak się kuźwa nie robi. Uuu, Sharpness pięć, Fire Aspect dwa. Fajnie, fajnie, fajnie. Troszeczkę żelaza, spoczko. Tam jeszcze będą pewnie skrzynki, co nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Czekaj, bo już się, ja już, ja już się gubię, ja już się gubię. Jak to jest kolejna struktura, w sensie N C T i tak dalej, to ja naprawdę, ja, ja nie wiem, nie jestem przekonany. Dobra, czekajcie, mogę... Nie, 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 no tu wejdę. Protection trzy, Fire Protection... Bierę i tak mnie nie powstrzymać. Fortuna trzy. No i fajnie, ej, to dobre kilofy. Co prawda żelazne, ale, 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 ale dobre. Rozgiń. Nie! No kurde, no. No nie idzie trafić tych kulek, no. I, i. Dobra, padł. A, nie, nie! Powiedziałem nie! Dość! Stop! Ej. Jestem, będę. Tak! O, siema. <laughs> Ja pierdzielę, ile tu skrzynek jest, naprawdę, serio. Tu trafiłem na naprawdę taką żyłę złota, bym powiedział. Dobra, nie żyjesz. Heps, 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 dobra. I heps, i heps, i heps, i heps. Ej, jak fajnie, fajnie się strzela, fajnie, fajnie, fajnie. No. Blast Protection trzy, te, tego nie bierę. Silk Touch, dobra. O, Unbreaking, dobra. No, okej. Będę miał godzinę materiału, co nie? Będę miał godzinę <laughs> materiału. Dobra, gdzie ty jesteś? Kuźwa, na górze? Nie, no trafił mnie! Który tobie trafił? Idę po elytrę, a w zasadzie lecę. Dobra, mam elytrę. Znaczy na sobie mam elytrę. Dzień dobry, przyszedłem ukraść waszą elytrę. Znaczy w sensie nie ukraść, tylko to ona, ona należy do mnie generalnie. Tak, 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 to jest... Ja jestem panem tego świata, dawaj elytrę. Instant healthy, do, no, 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 pier, pier, pier. Siema, mama, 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 maneczko. Ej, rzuć mi shulker shella, co? Bądź, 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 bądź fajny. O, jesteś fajny, dzięki. Emeraldini, złoto, żelazo. Uuu, jakie miecze, panie, ucie, ale miecze, kurde. Oj, więcej złota, spoko. Jaka łopata przekozacka. Mmm, i elytra, dziękuję bardzo. Oh je, oh je, oh je, dobrze, dobrze. No to mamy lutu naprawdę za wszystkie czasy. Mamy wystarczająco lutu, żeby, że tak powiem, wrócić sobie już do domku. Mamy jakieś tam kilowki, miecze i w ogóle wszystko, więc jestem zadowolony. Dwie elitry, więc naprawdę fajnie jak na jeden odcinek. Dwa y, achievementy zrobione. Superancko, elegancko, przekozacko. No, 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 no i tyle, rozumiesz? Normalnie więcej mi nie potrzeba do szczęścia. Teraz jedyne, co muszę zrobić, to sobie jeszcze wrócić do domku. E, więc zaraz sobie jakiś... A nie, tam mamy portal. Eee, to panie, czekaj, czekaj, czekaj. Już chemii w ogóle zjechane. Łocie, panie, dobra. Lecę, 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 lecę do portalu, do portalu i do domku.
Fajnie znaleźliśmy też miecz, który ma ten sam sharpness, co miałem normalnie, tylko że ma też looting trzy, więc bardzo fajnie. E, to jest struktura, w której byłem. Tak, chyba byłem, byłem, byłem. W ogóle co mi się dzieje? Czemu ja tak mrygam? I lądujemy. Dzień dobry, dobra, jeszcze sobie tylko tutaj podbijemy się, rozumiesz, normalnie. Ender perełka i wychodzimy stąd. Co ni? Czekaj, tutaj, tutaj, tutaj. I uwaga! Pęk i siemanko, jesteśmy w endzie i wracamy do domu, tak jest. Moi drodzy, dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Naprawdę godzina nagrywania. Myślę, że dla was to będzie no około pół godziny pewnie materiału, bo to, to wiecie, trochę tam gadałem i w ogóle, więc no to, to może tak być. Dobrze, także żegnamy się, dziękuję serdecznie, moi drodzy, jeszcze raz za oglądanie, do następnego i trzymajcie się, pa pa, cześć.